Cześć! W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o tym, czy warto iść na Klimczok zimą na zachód słońca. Pamiętajcie o tym, że jest to moja subiektywna opinia, którą możecie wziąć pod uwagę, nie musicie, ale czasem jest warto posłuchać innej osoby, która była i ma jakieś na ten temat przemyślenia. Do zalet wycieczki na Klimczok w zimie zaliczam zdecydowanie piękne widoki. Zimą szczyt daje nam możliwość obserwowania bardzo malowniczych krajobrazów. Widać jest Tatry, widać jest Babią Górę, widać jest też najwyższy szczyt Beskidu Śląskiego, czyli Skrzyczne. Pięknie to wszystko wygląda. Z Klimczoka naprawdę bardzo malowniczo przedstawia się samo schronisko pod Klimczokiem, także te widoki na pewno zrekompensują Wam ten trud włożony w wejście na sam szczyt. Jeśli chodzi o sam szlak, warto pamiętać, że zimą warunki są zmienne, także to, że ja miałem dobrze przetarty szlak, dobrze to wyglądało, to nie oznacza, że Wy będziecie mieli. Natomiast jest to dość popularny szczyt i tutaj może to sprawiać, że te szlaki będą przetarte po prostu, że nie będziecie musieli torować. Oczywiście zależy to od opa-, od opadów. Warto jest sprawdzać pogodę, to zdecydowanie, ale jeśli ma-, miałbym ja oceniać, to szlak jest fajnie utrzymany, można sobie iść i można liczyć na to, że on będzie przetarty. Kolejną zaletą otoczenia Klimczoka jest to, że jest to szczyt z dobrą infrastrukturą turystyczną. W otoczeniu Klimczoka są dwa schroniska, jedno schronisko na Szyndzielni. Warto zajrzeć, warto wypić sobie ciepłą herbatę przed wejściem na sam szczyt, który akurat jeśli chodzi o dojście ze schroniska na, na Szyndzielni, jest to bardzo fajne dojście, także tutaj nie będziecie mieli wielkiej wspinaczki alpejskiej. Co do fajnych miejsc na tym szlaku, no to na pewno polecałbym tą bardzo fajną polanę w zalesionej części Klimczoka. Tam warto sobie ją znaleźć. Pięknie prezentuje się las, pięknie nadaje się to właśnie na obserwowanie, e, zachodu słońca. Jest naprawdę cudownie i tam nie będzie tak dużo ludzi. No ja nie spotkałem tam nikogo. Także rewelacyjne miejsce. Bardzo fajnym miejscem do obserwowania zachodu słońca jest też przełęcz pod Klimczokiem i tam też można znaleźć sobie jakiś pieniek, gdzie można sobie na uboczu przycupnąć i poobserwować, jak słońce pięknie zachodzi i jak wygląda w ogóle okolica już po zachodzie słońca. Coś pięknego, naprawdę warto. Bardzo fajnym miejscem jest również, można powiedzieć, taki taras widokowy na Szyndzielni z widokiem bezpośrednio na Bielsko-Białą. Przepięknie wieczorem widać właśnie z tego miejsca coś pięknego. Także to miejsce również polecam. Jeśli chodzi o wady wycieczki na Klimczok, ja powiem szczerze, nie zauważyłem żadnych wielkich wad. Są to takie wady obiektywne, które możecie spotkać przy każdym wejściu zimowym, gdziekolwiek w góry, czyli trudne warunki pogodowe.
Warto pamiętać o tym, że zimą pogoda może być kapryśna, może być niska widoczność z powodu chmur lub opadów śniegu, także to może ograniczyć Wam te przepiękne widoki, ale dobra analiza aplikacji pogodowej no pozwoli zredukować to niebezpieczeństwo, że nie będziecie mogli podziwiać tych widoków. Pamiętajcie o tym, że ryzyko kontuzji występuje, to się zdarzyć może wszędzie, ale w mojej opinii wejście na Klimczok nie należy do najtrudniejszych i tutaj ta uwaga uważam, że powinna być skupiona tym bardziej, żeby nie było to na autopilocie, bo na tym autopilocie często dochodzi właśnie do wypadków. Pamiętajcie, że zimą szlak może być oblodzony, śliski, warto zabrać ze sobą raczki, warto zabrać ze sobą kije, które będą nam po prostu pomagały w tym wejściu i zabezpieczały nas przed kontuzją, bo złamana noga nikomu nie jest tak naprawdę potrzebna i warto wracać wesołym i zadowolonym z takiej wyprawy. Kolejną wadą może być zwiększona ilość turystów. Klimczok jest szczytem popularnym, także więcej tych ludzi może być. W sezonie zimowym wiadomo, że będzie mniej niż w innych sezonach, ale jeśli liczycie na samotność taką typową, no to tutaj z tym może być problem. Natomiast może być to również zaletą, ponieważ jednak ktoś będzie i gdyby coś się nam stało, gdybyśmy chcieli o coś zapytać, no to możemy zapytać turystów. Turysta inny nam też może pomóc. Z trudności, które napotkałem na szlaku, no to na pewno coś nieoczekiwanego, czym byłem zaskoczony, no to zdecydowanie zejście od Szyndzielni do Bystrej. Spotkałem po prostu tam nieoznakowaną, bądź ja nie zauważyłem znaku, o wycince i były zawalone drzewa wieczorem, właściwie w nocy. Utrudniło to bardzo zejście i bardzo mnie zaskoczyło. Musiałem sobie po prostu poradzić, ale z takimi niespodziankami też w górach trzeba się liczyć. Podsumowując, zachód słońca może być zjawiskowy. Ja taki przeżyłem na Klimczoku, tak jak widzicie na filmie, no to jest po prostu coś pięknego, coś pięknego, także warto wybrać się na Klimczok zimą na zachód słońca. Cześć, ciao!